Witam, witam bardzo serdecznie na kanale, z tej strony Damian. Dzisiaj mamy środę, jak środa to wiadomo, dzień z krypto. Regułki znacie, wszystko znajdziecie w opisie filmu. Tam też znajduje się disclaimer, warto się z nim zapoznać. Ja zapraszam na króciutkie intro i zaraz do Was wracam.
Биткоин. Кто может запретить? Да никто.
I tak szybciutko, co dzisiaj? Oczywiście ciekawostki, wykresy, dane on-chain, E T F-y, co się dzieje na rynku. Coinglass sobie przejrzymy, zajrzymy sobie oczywiście do Rysia. Ethereum się ruszyło, od razu coiny Ryśka też tutaj dwucyfrówki, no ale no nie ukrywajmy, dalej pływamy w mule. I na sam koniec komentarze. Także lecimy z dzisiejszym odcinkiem. I od razu przechodzimy sobie tutaj do wykresu. Tutaj mamy wykres Bitcoina względem płynności agregatu M dwa Money Supply. No i zobaczcie, jaka tutaj jest idealna korelacja. Jak po sznureczku. Czyli czeka nas tutaj wystrzał na sto dwadzieścia, sto trzydzieści tysięcy. Oczywiście tutaj mamy leciutkie opóźnienie, ale Bitcoin podąża za płynnością. Idealnie. No i tak jak tutaj napisałem, że większość osób nie ma pojęcia, co się dzieje i co się zaraz wydarzy. Ja powiem Wam, tak jak kiedyś były różne trendy, różne inwestycje i ktoś kiedyś mógł zainwestować w coś i oczywiście poczekać parę lat lub dekad na to, żeby stać się milionerem. Tak myślę, że Bitcoin jest właśnie czymś takim. Oczywiście ludzie, którzy się nim teraz interesują, to nie są zwykli kowalscy. To są ludzie, którzy budowali Wall Street, budowali prawa, budowali całe infrastruktury finansowe, przedsiębiorstwa, potężne firmy, korporacje, banki. I to właśnie oni się interesują w tym momencie Bitcoinem, kupują tego Bitcoina. I no, no właśnie, no to jest, to jest ten błąd w większości, że się nie interesuje tym rynkiem. Ja tutaj y, zdzieram gardło, czasami sobie myślę, a i tak ludzie są względem Bitcoina, względem tego, co się dzieje obecnie, jeśli chodzi o kryptowaluty, są, są na nie i to jest przykre. No ale no niestety, no, jeśli ktoś tak naprawdę nie widzi tego, co się dzieje, lub nie słyszy, lub nie potrafi sobie przeanalizować, dodać dwóch do dwóch, poświęcić ciutkę czasu ze swojego życia na to, żeby się tym zainteresować, ja na to nic nie poradzę. Ja tutaj jestem, ludzie, którzy są u mnie na kanale, są razem ze mną, ludzie, którzy dołączają do tego kanału, są razem z nami i to jest fajne. Ta społeczność, która tak naprawdę rozumie, w jakim miejscu, oczywiście już pomijając pewne inne kwestie rozgrywania rynku krypto, wiecie, różnych innych podejmowanych decyzji odnośnie, odnośnie kryptowalut, to już jest inny temat, ale samo zwrócenie uwagi na Bitcoina i na to, w jakim momencie Bitcoin się znalazł obecnie, jeśli chodzi o te czasy, w tak krótkim czasie, jeśli chodzi o jego, o jego start, gdzie już zaszedł i kto się nim interesuje, kto go kupuje i kto mm, się skupia na, na Bitcoinie, no to już jest też zupełnie inna kwestia. No dobra, przechodzimy dalej. No i zobaczcie, i znowu to, co powiedziałem przed chwilą, tutaj znowu się potwierdza. Przewodniczący C F T C właśnie powiedział, że Bitcoin i kryptowaluty mogą zmienić nasze życie. Także wiecie, ludzie, którzy tak naprawdę budują świat finansowy, oni oczywiście o tym mówią, ale kto słucha tych ludzi? Z większości ludzi na świecie. Właśnie. Bardzo, bardzo mały procent. Ja chcę być w tym mniejszym procencie ludzi, którzy skupiają się na wypowiedziach takich person, osób i ludzi znaczących w tym świecie, jeśli chodzi o zmiany, jeśli chodzi o wyznaczanie kierunków, o kryptowaluty i tak dalej, niż słuchać całej większości, która mówi, że a Bitcoin to nie, bo przyjdzie komputer kwantowy, bo to scam, bo to, to, bo to wyłączą i tak dalej, i tak dalej, wiecie. No najłatwiej jest tak mówić, jeśli ktoś tego nie rozumie. No i tutaj mamy wypowiedź. Kto może?
Инструменты, так и биткоин. Кто может запретить?
Właśnie.
Да никто. А
Kto może wyłączyć Bitcoin? No nikt. No i to trzeba zrozumieć, że ta wartość przechowywana w Bitcoinie daje nam, oczywiście może nie anonimowość już teraz, ale daje nam poczucie tej mocy, że to ja mam tą wartość, którą mogę zarządzać. Ja bez pytania kogokolwiek, bez uczestniczenia innych stron mogę przesłać swoją wartość na inny adres do kogoś, kto będzie na drugim końcu świata i nie muszę się nikogo pytać, czy mogę, czy mogę tyle, czy, czy teraz, czy może jutro lub za pięć dni. Także wiecie, no to trzeba zrozumieć, zrozumieć. Ja też zawsze będę powtarzał jak mantrę, każdy powinien na początku przeczytać sobie Standard Bitcoina, książkę, bardzo fajna książka, polecam, która kosztuje czterdzieści złotych. Można sobie w nią zainwestować, sobie ją przeczytać i ją zrozumieć i podawać dalej tą książkę ludziom, którzy chcą oczywiście zaczerpnąć wiedzy. Bo tak jak już powiedziałem, wolę być w tej procencie mniejszym ludzi, którzy właśnie zwracają uwagę na wypowiedzi tych osób, na takie sygnały i na inne sygnały ze świata krypto, które są podawane tutaj u mnie w ciekawostkach, u mnie na, na Twitterze. Także dobra, tyle jeśli chodzi o ciekawostki.
Szybciutko sobie przechodzimy na wykresy. Dzisiaj zaczniemy wykresy od Ethereum. Powiem Wam, Ethereum nieźle, nieźle sobie radzi. dwa tysiące siedemset sześćdziesiąt, już tutaj przebiliśmy dwa tysiące osiemset dolarów. No, chyba z dziewięć razy próbowaliśmy przebić dwusetkę średnią kroczącą, bez skutku, no ale dwa dni temu nam się to udało. Z impetem to przebiliśmy. Wczoraj fajny wystrzał. No teraz oczywiście będzie retest. Jak się utrzymamy ponad dwusetką, pięknie. Byczy scenariusz. Do tego oczywiście tutaj za chwileczkę się przepniemy, jeśli chodzi o pięćdziesiątkę i dwusetkę, co też z reguły jest dobrym sygnałem na wzrosty. No jak sobie tutaj rzucimy okiem na wcześniejsze takie przecięcia i tutaj zobaczcie, tutaj jest fajnie to pokazane, jak, jak mm, próbowaliśmy przebić dwusetkę kroczącą, raz, drugi, trzeci, potem retest, tutaj znowu powrót pod dwusetkę, przebicie, zretestowanie i wystrzał. Oczywiście potem przecięcie pięćdziesiątki z dwusetką i zobaczcie, rakieta. Także ten sygnał jest byczy dla Ethereum, dlatego ja Ethereum nie skreślałem i nie skreślam, posiadam. Myślę, że tutaj w najbliższych tygodniach wielu znowu się zdziwi, już się zdziwiło, no bo tutaj był też dobry moment na to, żeby sobie gdzieś uśrednić, zobaczcie, tysiąc czterysta dolarów za Ethereum, dwa tysiące osiemset, sto procent w krótkim czasie. Także Ethereum tak, tak wygląda, jak weźmiemy sobie tu na interwał tygodniowy, jesteśmy ponad dwusetką, walczymy tutaj o przebicie pięćdziesiątki, jeśli to się też wydarzy, to z reguły też zawsze tutaj, jeśli przebijaliśmy dwusetkę, potem pięćdziesiątkę, no to kończyło się to wzrostami. No i jak sobie weźmiemy tutaj jeszcze na Ethereum interwał miesięczny, no to z takich byczych sygnałów Stochastic R S I, zobaczcie, przecięcie, wchodzimy tutaj w nasze pole, które z reguły po takich przecięciach, gdzie niebieska linia była nad czerwoną, rakieta. To samo tutaj, przecięcie już od dołu, jak tutaj przecięliśmy, mieliśmy ten taki wystrzał w dwa tysiące dziewiętnastym roku, gdzie Ethereum tutaj też ze stu trzydziestu dolarów na trzysta pięćdziesiąt w bardzo krótkim czasie, no i potem oczywiście rakieta. Paraboliczny wzrost. Także tak wygląda Ethereum. Przechodzimy sobie szybciutko na Bitcoina. Bitcoin, Bitcoin, tutaj mamy Bitcoina na interwale miesięcznym. Zobacz, przecięcie na Stochastic, gdzie też z reguły, jak sobie cofniemy wykres, mieliśmy przecięcie, no to tutaj zaczynała się jazda w górę. Jak sobie weźmiemy na interwał tygodniowy, oczywiście Bitcoin sto dziewięć tysięcy, sto dziewięć trzysta, już mieliśmy tutaj Bitcoina za sto dziesięć tysięcy. Dosłownie troszeczkę nam brakowało do, do przebicia A T H, ale na tygodniówce Zobaczcie, podążamy cały czas ponad pięćdziesiątką. Także jest to fajny, fajny byczy sygnał. No i tutaj mieliśmy oczywiście Golden Crossa, przecięcie. I lecimy, zretestowanie pięćdziesiątki. I lecimy, i lecimy z Bitcoinem w kosmos. Ja myślę, że te, te wakacje mogą być całkiem, całkiem fajne. I też znowu, zobaczcie, potwierdziło się to już po czasie, bo już mamy czerwiec, minął maj. Z reguły w maju było, wielu wieszczyło, że sprzedaj, wyjdź, zapomnij, wróć po wakacjach. No a maj się okazał tutaj fajnym miesiącem dla Bitcoina. Fajne wzrosty. Czerwiec oczywiście rozpoczął się też tutaj całkiem fajnie. No i zobaczymy, no Bitcoin oczywiście do, do złotówek czterysta pięć tysięcy. Dolar, dolar sobie tutaj słabiutko radzi, trzy siedemdziesiąt dwa. Dlatego lepiej zostać w dolarze, bo dolar może tutaj się umacniać względem złotego i wtedy lepiej na tym wyjdziemy niż wychodzić, jeśli ktoś by chciał wychodzić, realizować zyski do złotówek, bo do złotówek jeszcze tutaj Bitcoin do swojego all-time high trochę ma czterysta pięćdziesiąt sześć tysięcy, czterysta pięć, czyli pięćdziesiąt tysięcy, zobaczcie, mamy do A T H. W dolarze jest to bardzo mały procent, ale w złotówkach jakby nie było już całkiem, całkiem. Dobra, przechodzimy sobie do danych on-chain. Co robią grubasy? Co robią nasze wieloryby? E T F dla Bitcoina, proszę bardzo, sanie, zakupy dziewiątego przedwczoraj trzysta osiemdziesiąt sześć milionów, wczoraj czterysta trzydzieści jeden. Także tutaj number one oczywiście BlackRock. BlackRock najwięcej kupuje i najwięcej handluje. Dobra, idziemy sobie do Ethereum. No i tutaj zobaczcie, Ethereum, świetnie, świetnie to wygląda. Od piętnastego, od szesnastego maja do dzisiaj cały czas E T F-y kupują Ethereum. Zobaczcie, nie ma żadnego dnia, żeby był jakiś odpływ. Tutaj mieliśmy taki też moment w dwudziestym czwartym roku, dwudziestego drugiego listopada. Cały czas było skupowane do osiemnastego grudnia. Zobaczcie, jakie wzrosty na Ethereum. Także tutaj instytucje, instytucje zasysają Ethereum. Lecimy, lecimy sobie dalej. Co tutaj mamy? Bitcoin Balance. Zobaczcie, cały czas bitcoinów nam ubywa z giełd. Nieźle, nieźle. No. Bitcoin Monthly Returns. Zobacz, kwiecień, maj, czerwiec na zielono. Powiem Wam, jak sobie tutaj rzucimy okiem na rok dwa tysiące siedemnasty, zobaczcie, to był jedyny rok w krypto, jeśli chodzi o Bitcoina, który był w okresie wakacyjnym na, na zielono, cały okres wakacyjny, czyli mieliśmy kwiecień, maj, czerwiec, lipiec, sierpień, potem we wrześniu, jak to we wrześniu, przyszła korekta i potem końcówka roku grubo. Także zobaczcie. No i znowu, wiele osób twierdziło, że w maju sprzedać, wyjść z rynku, zapomnieć. Maj całkiem fajny. Całkiem fajnie się rozpoczął czerwiec. No zobaczymy, czy nie będzie powtórki z dwa tysiące siedemnastego roku.
Może być, może być. Jak to wygląda kwartalnie dla Bitcoina? Drugi kwartał na tą chwilę plus trzydzieści dwa procent. Całkiem nieźle. Dla Ethereum plus pięćdziesiąt dwa procent. Czyli odrobiliśmy cały kwartał pierwszy, jesteśmy na lekkim plusie. I też te, te drugie kwartały dla Ethereum z reguły były niezłe. W siedemnastym roku, zobaczcie, plus czterysta pięćdziesiąt trzy procent. No, nieźle, nieźle to wygląda. Dobra, lecimy sobie dalej. Powiem Wam wskaźniki. Wskaźniki w ogóle danych on-chain są naprawdę na niskich poziomach. To nie wskazuje po wskaźnikach, jeśli mielibyśmy odnieść się do tych wskaźników na koniec hossy, wiecie, na, na to, że zaraz, zaraz będzie po. Ja myślę, że to dopiero jesteśmy przed bardziej niż po. Tutaj mamy wskaźnik M V R V Z-score. Zobaczcie, ile mamy tutaj punktów. dwa przecinek trzy punkty. No z reguły jak tutaj byśmy wchodzili na sześć przecinek pięć, siedem, osiem, tak? dziewięć, dziesięć w tych granicach, no osiem, dziesięć, to moglibyśmy tutaj się zastanawiać, bo to by była taka czerwona lampka, że może być tutaj rynek przegrzany i możemy myśleć o ewakuacji. A tutaj no cena Bitcoin sto dziewięć tysięcy, dwa przecinek trzy. Crypto Fear Greed Index sześćdziesiąt pięć punktów. Chciwość, ale pamiętajmy, to jest chciwość instytucji, banków, firm, korporacji, krajów. To są, to jest chciwość u nich, bo ulicy Kowalskich tutaj nie ma. Błąd, wielki błąd z ich strony. Oczywiście kto wie, ten wie. Dobra. No i jeszcze taka też ciekawostka i ważna informacja, bardziej, bardziej taka ciekawostka, na którą trzeba też zwracać uwagę. Zobaczcie, tutaj mamy market cap, jeśli chodzi o stablecoiny. Oczywiście numerem jeden jest Tether, na drugim miejscu U S D C. No i tutaj widzimy, że Tether, zobaczcie, cały czas, cały czas Tethera przybywa. Oczywiście ludzie realizują zyski, trzymają, trzymają na jakichś protokołach pożyczkowych, powiedzmy, swojego Tethera. Mm, też realizują zyski do Tethera i, i trzymają. Jest tutaj zapotrzebowanie ogromne. No ale tego Tethera cały czas, cały czas przybywa. Jak sobie tutaj przybliżymy szybciutko, to zobaczcie. Drugie, drugim stablecoinem, jeśli chodzi o market cap wszystkich stablecoinów, jest U S D C. Oczywiście trzecim D A I i dalej, dalej. Potem inne coiny. No U S D C tutaj po tych wzrostach nawet taki leciutki spadeczek, bardziej taki boczniak. No ale zobaczcie, jaka różnica. Jaka różnica w ilości. To jest też dobry znak. Dobra, to tyle, jeśli chodzi o dane on-chain. Jak ruszyło Ethereum leciutko, no to zobaczmy, co się dzieje u, u Rysia na chainie. Bo ostatnio sobie tutaj P L S miał jakąś korektę, no ale widzimy, Ethereum rośnie, to zaraz gdzieś tutaj przychodzi zieleń do coinów Rysia.
Ale i tak, i tak w mule pływamy, jeśli chodzi o mm, Pulsechaina. Dobra, lecimy sobie szybciutko jeszcze na sam koniec na komentarze. Co tutaj ciekawego piszecie? Weźmy sobie ostatnie komentarze pod ostatnim filmem. Tak, geniusz Bessa. No myślę, że Bessa nie. Tutaj Bitcoin versus złoto, inwestycje. Komentarz. Tak było trzeba zrobić, nie patrząc na nic, jak jakiś robot ciągle wpłacać. Ciekawe, ile ludzi zastosowało taką taktykę. Analiza wsteczna zawsze skuteczna. No, to jest fakt. Oczywiście na przestrzeni siedmiu lat Bitcoin chyba sobie lepiej poradził od złota. Z faktami się nie dyskutuje. No i trzeba w końcu zacząć ten moment, bo czas i tak płynie i jeśli zaczniemy dzisiaj, to za kolejne siedem lat będziemy mogli powiedzieć na podstawie analizy wstecznej skutecznej, że zrobiło się ten krok, jest, jesteśmy w takim miejscu, a nie innym. No ale kiedyś trzeba to zrobić i zacząć. Z B tutaj pisze. Od dwa tysiące dwudziestego szóstego roku w Unii Europejskiej wchodzi dyrektywa D A C osiem. Automatycznie będą gromadzone wszystkie dane o użytkownikach i ich transakcjach krypto, na razie pięćdziesiąt tysięcy dolarów plus. Oczywiście limity będą zmniejszane, no to wiadomo. Co sądzisz na ten temat Crypto Sapiens? Jakie widzisz rozwiązania? Może X coś podrzuci, bo chyba ma dojść do Bybit. Pozdrawiam. Pozdrawiam, pozdrawiam. Powiem tak, słyszałem, nie zagłębiałem się. Nie chcę tutaj wypowiadać się na tematy, które, których nie przeczytałem, nie zrozumiałem, nie przeanalizowałem. Muszę zajrzeć w tę dyrektywę. Dzięki tutaj za komentarz i oczywiście się do tego odniosę. Rzucę sobie okiem. Jakie widzisz rozwiązania? No, <laughs> powiem wam, jakie są rozwiązania. No, wiecie, jeśli będziemy korzystać z giełd, z K Y C, będziemy chcieli się tutaj poruszać, wypłacać nasze krypto, no to niestety no, Europa jest takim tutaj tworem, gdzie oni będą przykręcać śrubkę i oni chcą tutaj wiedzieć, co robimy, ile mamy, kiedy przesyłamy, gdzie, do kogo i jak. Oczywiście są miksery, są, można korzystać z V P N-ów, można tutaj, wiecie, w jakiś sposób unikać i być poza radarem. Można to oczywiście zrobić, no ale czy podatki, czy jakieś tutaj dane, które, które są, no to one będą. No i to jest ta druga strona medalu, jeśli chodzi o krypto. Krypto kiedyś miało być anonimowe, miało być tutaj dla wolności, no niestety ci, którzy wymyślają te prawa, no to oni będą wymyślać też prawa pod, pod kryptowaluty i z tego trzeba sobie zdawać sprawę. Ale ja muszę sobie tutaj tą, tą dyrektywę wrzucić, sobie to przeczytać, przeanalizować, wtedy będę mógł więcej coś powiedzieć. No X można się zapytać, pewnie, że X może coś będzie wiedział, może coś tam rozkminił. Ja mam też tutaj współpracę, znaczy mam na razie zawieszoną współpracę, ale mam tutaj kontakt do, do Bybita, mogę się też zapytać, co chodzi, jeśli chodzi o tą dyrektywę, jak to będzie, jaki to będzie miało wpływ. No ale no jeśli będą tutaj większe jakieś transakcje, wiecie, w bankach też mamy transakcje, jeśli chcemy przelać więcej niż ileś tam tysięcy, no to też tutaj y, musimy podawać źródło pochodzenia środków no i tak dalej, i tak dalej, no to też jest y, normalne. No i w krypto oni chcą zrobić tak samo i na pewno będą regulować ten rynek, ile tylko będą mogli.
No to jest, to jest na pewno bankowe. Jobro G K G. Ja naprawdę podziwiam. Skąd wybierzecie te niki? Witam, Solaxy kupione tutaj do filmu odnośnie gniota. Mam nadzieję, że za pięćdziesiąt dolarów za sto, a nie wjechałeś tutaj all-inem. Musiałbym kiedyś zajrzeć na to Solaxy, co tam się dzieje. Także dobrze, tyle jeśli chodzi o komentarze. Tyle ode mnie w tej kryptośrodzie. Jak zostaliście do samego końca, fajnie, dajcie łapkę w górę, komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie kanał, jak jeszcze tego nie robicie. My się słyszymy w kolejnych odcinkach. Słyszymy się też w shortsach, bo ja też mm, zawsze przerabiam filmik na shortsy, także te shortsy będą gdzieś po internecie śmigać. A my się widzimy w kolejnych odcinkach. Tyle ode mnie. Fajnej środy. Trzymajcie się. Z fartem. Cześć.